Dobrze. Wracamy do Super Meat Boya po przerwie długiej, bo prawie tydzień. Nie publikowałem żadnych filmów, bo po prostu chciałem sobie zrobić chwilę przerwy, miałem też lekcje, naukę i tak dalej. Wiecie, standardowe pierdzielenie, że tak powiem. Ale wracamy. Swoją obietnicę dopełniłem co do zrobienia wszystkich poziomów na A+, bo się udało. Wszystkie są na Grade A. Ale mieliśmy zrobić Dark Worlda, of course. Więc no, dalej nie przedłużać, zaczynamy i lecimy. Mira! O nie, to idzie backwards teraz. O Boże. Okej, dobra, I see, I see, I see. I nie ma tej podpórki śmiesznej, co była. Jak ty chcesz, żeby to wykonał? Dobra, idzie. Czemu ty lewitujesz? O, całe szczęście Grade A, nie będę musiał tego przechodzić kolejny raz. O, w dupę. O cię szlak trafił. To, ale dalej mogę zrobić tego. Okej. Easy, easy. Łatwo, łatwo. Lecimy. Buskut! Mama mnie na busku. Co to kurwa jest? To jest jakieś... Przepraszam za przekleństwo jak coś, ale... No kurde. Co to jest? Kogoś na serio chyba przetrzepało z tym poziomem. O w dupę, o w dupę, o w dupę. A ja robię kupę. Chcę bandaż. Jak zamierzasz, żebym to zdobył, Einsteinie, co? Wiecie co? Nie robię bandaża. Wywalone. Okej, jednak nie wywalone. Udało się. Jak oni oczekują, żebym ja to zrobił? Na serio nie jestem pewien. Okej, to jest dziwne. Ja już sam nawet nie wiem, jak te wiatraki działają i tak dalej. To jest mega dziwne działanie tych wiatraków. Mega mnie to denerwuje.
Ja siebie normalnie wydupi, no nie. Bez żadnego pierdzielenia, a raz będzie się z tobą tak bawił ten walony wiatrak. Agent Zero jakiś. No kurwa. Przepraszam. Again. Bo to trzeba zrobić jakiegoś... Nie to no. One, two, three. Co? Tam jest Warp Zone. Przed chwilą tam byłem. This is unfair. Unbelievable. Coś jak przegram. A, pewnie się potrzeba po prostu święcić, dobra. Nienawidzę tej gry. To już czwarty odcinek z tej serii? Chyba tak. Piąty teoretycznie. Teoretycznie piąty. Bo jest jeszcze No Commentary, który of course jest 0,5 odcinkiem. Teoretycznie nie powinien istnieć. W sensie istnieje... No. Mówię głupoty. Przepraszam. Pewnie tak czy siak wytnę to wszystko, bo... No. Okej, żyję. Nie. Tak daleko, jednak tak blisko, jednak tak daleko. Okej, ale wchodzę drugi raz. Co? Lecimy. Na krawędzi życia. Pominiemy to też, że... To już pewnie patrząc na poprzedni odcinek, który widzieliście, na temat pierwszego, na temat The Hospital, zobaczyliście, jak bardzo ta gra może być irytująca, skoro potrafiłem przez praktycznie 10 minut nagrania, tak? To było chyba 10 minut, nie pamiętam. Potrafiłem siedzieć i dosłownie siedziałem na tym samym poziomie, nic innego nie robiłem. Tylko cały czas ten sam poziom wałkowałem i... No, dobra. Przy okazji dostaliśmy się do Warp Zone'a.
Super Meat Boy, jej. Boję się tego. W razie czego to po prostu... O. Epilepsy <laughs> warning. Nie zgadnę. Są te poziomy. Dobra, to jest akurat fajne, nie będę ukrywał. Okej, dobra, zmniejsza się dystans, o to chodzi. Tych poziomów, tak? Czy mam tak jakby skorzystać tak jakby z zasobów takich, że na przykład wziąć, nie wiem, dwa klocki. O, w taki sposób. Nie, no serio. No ale nawet jak teraz przegram, to wywalone. <laughs> Serio, piąty poziom to był już ten poziom? A i no. Dobra. Teraz pewnie będzie najważniejsze ogłoszenie życia i w ogóle. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć kolejne. Dobra, wróciłem. W długiej przerwie. Trochę długiej, no nie? Musiałem coś ogarnąć. Ogólnie takie sprawy. Jest w sumie kolejny dzień, więc trochę mi się zleciało z tym. Tak dalej. Nie, raczej nie sięgnę. Nie pamiętam już taktyki, na jaką miałem, bo no, jak mówiłem, jest inny dzień. Kiedy wy to nagrywacie, to pewnie będzie to posklejane. Ja nagrywam to kolejnego dnia. Więc no. To jest w sumie po głosie, że <laughs> jest inny dzień. Ale no. Przechodzimy znowu, ten poziom pewnie będzie wycięty. Bo nie chce mi się nagrywać tego. Nie chce mi się... Wiecie, o co chodzi. Jest jak przejść ten poziom, nie? Tam na górze jest Bandage Girl. To muszę przejść. Okej. Aha.
Udało się <laughs> w końcu. <laughs> Okej, kolejny świat. O, to też jest zrobione backwards. I to utrudnia tak naprawdę wszystko. Więc no. Że... Fuck. Czyli tak. Zlatujesz. Długi jump. Krótki jump. Okej. Okej. Mhm. Fuck, zbyt bardzo spanikowałem. Ty, a może jednym jumpem się da to zrobić? Dobra. Mhm. Aha. Czemu to tak działa na mnie? Aha, to trzeba idealnie. Co do jednej sekundy muszę. I nie mogę. O, mnie to tak irytuje już. Aha! Nie mogę się normalnie wspiąć nawet. Kurde, nienawidzę tego poziomu. No.
No, ogółem taka... Nic w sumie ostatnio się nie dzieje takiego ciekawego, co mógłbym opowiedzieć. Nic takiego jakiegoś wielkiego. Fajnie by było, gdybyście podsuwali tematy, albo nie wiem. Chętnie bym usłyszał, co byście chcieli zobaczyć. Nie wiem, na przykład jakieś ciekawe rzeczy, coś usłyszeć ciekawego, nie wiem, jakiś content inny może. Coś w stylu bardziej strzelanek może. Nie, na przykład wolicie CS-a. Ja tego nie wiem, może lubicie właśnie bardziej CS-a. Ja szczerze sam gram w CS-a i no. Mnie interesuje, co byście woleli, bo <laughs> no łatwiej by mógł się z wami dogadać. Definitywnie łatwiej. Dlatego jeśli chcesz napisać komentarz, to go napisz, bo to jest dla mnie bardzo ważne i no, będzie dla mnie sporo znaczyło. Bo będę miał o czym z wami gadać, bo uwielbiam rozmawiać z kimkolwiek. A jak nie mam z kim, no to czuję się trochę słabo. Znaczy, nie to jest, że słabo, ale tutaj mi chodzi o to, że nie mam z wami takiego bezpośredniego kontaktu, nie wiem. Pewnie będę próbował nagrywać różne rzeczy oprócz Meat Boya, bo <laughs> denerwować się to też nie jest źle. To też nie jest dobrze. O, przeszedłem akurat podczas gadania jakichś rzeczy. Nie lubię też się denerwować. Dlatego kończę o wiele wcześniej te odcinki niżeli na początku, bo wtedy miałem jeszcze takie, że okej, spróbuję to przejść i tak dalej, no nie? Teraz mam takie, że tak naprawdę no spoko, jak będzie mi się chciało, to to przejdę. Jednak lubię bardzo nagrywanie takich rzeczy, edytowanie tego, więc trochę mi to smutek sprawia, jak nie mogę na przykład czegoś. Nie chce mi się nagrywać ze względu na to, że gra, którą ogrywam, jest za trudna na przykład. Nie? No za trudna, denerwująca okropnie, no nie? Czujecie was, o cholera. O, na przykład ten etap. Musisz zrobić kilkaset attemptów, potem to powycinać. Na to nie ma mocnych. Tak naprawdę robisz ten sam attempt wciąż i wciąż, dopóki go nie wypracujesz do perfekcji. Dalej będzie tak samo.
To mnie po prostu trochę irytuje. Wiecie co, tak sobie myślę. A, bo ja nie musiałem tego w taki sposób robić. Ja po prostu ślepy jestem. Tylko mogłem sobie tak to przejść. Aha, to się też niszczy po czasie. Dobra, nie. Scam. Dobra. Poczekajmy sobie chwilę. Oho. Co? Chyba jakimś cudem dotknąłem tych gwoździ. Oho. Nie wiem, no. Nie wiem, co tutaj ciekawego powiedzieć podczas tego let's playa, serio. Nie wiem, co mam powiedzieć. Bo mogę gadać o Meat Boyu cały czas, albo coś innemu. Nie wiem, czuję, że bardziej interesujący temat byłby, gdybym gadał o czymś innym. Nie wiem. Ale no, czysto nie wiem, co ja mam mówić. Pewnie powiedziałem już to słowo kilkaset razy. Ej. Okej. Aha! Nie zjumpowało mi. Co ten, no. Ta gra to jest po prostu symulator śmierci. Nieważne co zrobisz, tak czy siak musisz umrzeć kilkadziesiąt razy, żeby przejść dany poziom. Nawet czasem kilkaset, jak poziom jest mega trudny. I widzisz, jak to wychodzi. <sighs> Też dopiero się uczę takiego nagrywania, edytowania takich rzeczy. Jestem w tym okropnie nowy. Zatem tak sobie pomyślałem, że no w sumie można zacząć taki mini projekt zrobić. Mini projekt, no. Chciałem po prostu zobaczyć, jak to jest być osobą, która nagrywa filmy. No i nie ukrywam, że <laughs> edytowanie nie jest łatwe. Choć najtrudniejsza część to było znalezienie software'u do edytowania, który był dobry i nie wymagał początkowej płacy. Nie musiałem za to płacić. A to trochę zajęło. W końcu zdecydowałem się na Lightworks, co widać po tagach w moich odcinkach, bo jest LWCS chyba. Nie wiem, jak to się nazywało, ale jakoś na pewno. To jest chyba właśnie LWCS. Uff, fuck no.
Albo też jest Lightworks. No. Myślę, że to jest dobry software, ale powiem tak. Każdy software jest dobry, jak potrafisz w nim edytować. Jeśli umiesz edytować w CapCucie, no to będzie ci o wiele to łatwiej szło. A na przykład jeśli chodzi o TikToki, to korzystam z CapCuta, ale totalnie nie potrafię się z nim obchodzić. Jak na przykład większość rzeczy łatwiej mi przychodzi na Lightworksie, łatwiej mi jest zrobić na przykład, nie wiem, subtitles albo end screena zrobić na Lightworksie, to normalnie za nic na świecie nie zrobiłbym tego w CapCucie. CapCut jest dla mnie po prostu dziwny bardzo. Takie 30-sekundówki, może trochę dłuższe. Owszem, jasne, zrobię, bo to nie jest filozofia zrobić jakiś krótki filmik. Serio. Ale jest filozofią wpierdzielić tam napis albo coś ciekawego. Serio. W sumie zależy, gdzie korzystacie. Bo na przykład na telefonie o wiele łatwiej mi szło. Nie wiem czemu, po prostu na telefonie jakoś łatwiej mi ten CapCut szedł. Jest! W końcu jeszcze na Grey Day. O, level 9. Najwyżej po prostu po 9 albo na 10 skończę nagrywać, bo... Czekaj, mam pomysł. Ewentualnie Dark World. Robię w taki sposób, żeby robić go trochę później. Bo zacząłem trochę z Dark Worldem, myślę, że za wcześnie i myślę, że po prostu najpierw zrobię główną kampanię, żeby wczuć się w tą grę, a potem dopiero zrobię coś nad. Nie? To też jest właśnie to. Bo na przykład, no, Dark World jest dla mnie czarną magią i potrafię spędzić... O kurwa, ej, był glitched. Przekląłem, przepraszam. Lightworks jest... Boże. Teraz mówię cały czas Lightworks, ale mi chodzi o Dark World. Jest dla mnie na przykład mega trudny, no nie? Żeby zrobić Dark Worlda, no to i trochę to męki jest, trochę dłużej męki. Żeby jednego Dark Worlda zrobić. No, szczególnie ten Hospital. Hospital jest mega trudny. Jak na razie. A przegrałem pierwsze 9 poziomów. Wiem, co mówię. To nie jest łatwe.
Bo nie możesz zbyt... Bo tak, nie możesz popełnić praktycznie żadnego błędu. Wszystko musi być wyliczone. Tu Dark World, nawet w tych wczesnych poziomach, to jest strasznie oparte na mocnym skillu, którego ja jeszcze nie potrafię. <laughs> Jeszcze go nie mam, nie ukrywajmy. Jestem na takim poziomie, że no trudno mi jest cokolwiek zrobić. Ale hej, udało się. Ej, no, nie mam co innego do powiedzenia. Oprócz tego, że te poziomy są mega trudne. O ja pierdolę, ja miałem... No, nie widzicie, no. Granie tego ani nie jest przyjemne do grania, ani do edytowania, bo muszę znajdować momenty. Poprzedni film z na przykład, no właśnie, co nagrywałem bossa. 10 minut trwały, no mówiłem nawet w urywkach, mówiłem, że 10 minut trwał fragment, w którym ja po prostu tylko umierałem. I to nie było sensu tylko puszczania do internetu, bo film trwał 30 minut z tymi nagraniami. Teraz coś zgliczowało się i właśnie dalej pokazuje stary czas, pomimo tego, że ja wyciąłem to, no nie? To wszystko jest powycinane. Nie wiem, czemu wyeksportowało w takim czasie, jakim jest. No. Dobra, to może wytnę ten fragment po prostu. Bo teraz cały czas znowu umieram. I no. O. W końcu. Dobra. Myślę, że to na tyle z tego odcinka. Przeszliśmy połowę praktycznie poziomów. Został mi jeszcze Dark World, którego nie przeszedłem. Zostawiłem go. No. Myślę, że to wszystko. Ja z wami się żegnam. Na razie.